Więcej miejsca. Więcej miejsca. Mówiłem, żeby więcej miejsca dać. Duża przesyłka. Wow, pika, pika. Uhuhu. Coś tutaj wysypałem. Już widzę. Bardzo fajnie, że od Velfy. Tu jest cała rozpiska, co za co ma być. I karty Victini EX, Snorlax, Alakazam, który jest niby misprintem, ale aż tak tego na filmiku nie widać. Ani na żywo to również. Już sekundę jeszcze. Gdzie ja to wsadziłem? Może tu. Nie. To jeszcze jedno możliwe miejsce. To jest chyba ta szafka. Szuflada. Nie. Niestety nie ma. No nic. Dalej. Czapko. Reverse. Victini. Roselia. I jeszcze tu jest kilka kart, ale musiałem je wpakować do talii wcześniej. I tak, Annual 2013 to książeczka, która przedstawia bohaterów serii anime Black and White. Są tu zagadki, quizy, krótkie opisy odcinków, jak one tu wyglądają. Patrat! Plakaty. Pokédex, wszystkie Pokemony. Kolejny odcinek. I odpowiedzi do zagadek. Wielkie dzięki za przesyłkę. Wyślę do Ciebie pojutrze, więc po koniec tygodnia powinna przesyłka dojść do Ciebie. Kasiu.
I to wszystko. Dzięki za wymianę. Zapraszam Was na moją stronę internetową www.hikomikos.pl. No to na razie. Cześć.